A terŏzki take szlagierowe wiadōmości. Posłuchejcie. 22 listopada 2015 roku 400. finał Listy Śląskich Szlagierów w Kępnie. Wybierōmy szlagier i wykonawcę 400. finału właśnie Listy Śląskich Szlagierów. Głosując na szlagier 400. finału Listy Śląskich Szlagierów, trzeba wysłać SMS-a na numer 73068, w treści SMS-a wpisując PR i kod teledysku. Głosując na wykonawcę 400. finału Listy Śląskich Szlagierów, trzeba po prostu wysłać SMS-a na numer 73068, w treści SMS-a wpisując LSS i nazwisko lub nazwę wykonawcy. Koszt SMS-a to 3,69 złotego brutto. A wszelkie informacje znajdziecie na www.szlagierowo.pl.